Jeszcze raz dobry wieczór Państwu. Bardzo się cieszę, że możemy się spotkać tym razem w progach Muzeum Historii Włocławka. Gościmy, czy inaczej, możemy zaprezentować wystawę nieco inną niż te, które zwykle tutaj pokazujemy, czy też spotkania, które się odbywają. Sztuka ostatnimi czasy rzadko gościła w progach Muzeum Historii Włocławka, ale niech mi wolno będzie przypomnieć, że były lata, w których bywała dosyć często, nawet bardzo. Ale to są już zamierzchłe czasy, kiedy jeszcze nie było zbiorów sztuki, a było już Muzeum Historii Włocławka. Tutaj odbywało się wiele wystaw z obszaru sztuki i wypożyczonych, i twórczość, prezentowana była twórczość miejscowych artystów. Pozwolę sobie jeszcze na małą prywatę. Mi się zdarzyło już kiedyś taką wystawę otwierać z kategorii sztuki, ale to też lata temu. Wystawa zatytułowana Miękka geometria. Były to obiekty wypożyczone, była to wystawa czasowa z Centralnego Muzeum Włókiennictwa w Łodzi. Bardzo fajna wystawa, fajnie się przy niej pracowało. Ja oczywiście bardzo się cieszę, że możemy tutaj się spotkać i tak jak powiedziałem, cieszę się, że sztuka zagościła u nas ponownie, że wystawa, warto jeszcze powiedzieć, w zasadzie od tego powinienem zacząć, wystawa poplenerowa Pod dachem nieba, czyli plon trzeciego pleneru artystów plastyków z Kujaw i ziemi dobrzyńskiej, pleneru, który odbył się w tym roku w czerwcu, przez 3 dni zdaje się, tak, w Nieszawie. I więcej już nie będę mówił, dlatego że oddam głos tutaj koleżance i koledze, specjalistom, którzy uczestniczyli w tym plenerze, jak również i część z Państwa tutaj obecnych, więc myślę, że tyle z mojej strony. Oddaję głos. Jurek, bardzo proszę.
Bardzo dziękuję. Jeszcze raz przywitam wszystkich na wystawie poplenerowej trzeciego pleneru artystów plastyków z Kujaw i ziemi dobrzyńskiej z cyklu Pod dachem nieba. Pierwszy plener z tego cyklu odbył się w 2020 roku w skansenie w Kłóbcach. Wystawa poplenerowa była prezentowana w zbiorach sztuki przy ulicy Zamczej. Drugi plener odbył się w Nieszawie. Wystawa poplenerowa była prezentowana w Nieszawskim Muzeum. W tym roku kolejny plener również odbył się w Nieszawie, w gościnnych murach klasztoru pofranciszkańskiego, gdzie gościła nas siostra Noemi. Plener trwał jedynie 3 dni, od 7 do 9 czerwca. Taki właściwie początek lata, koniec wiosny, kiedy wszystko budzi się do życia i obrazuje nam Pełnię piękna polskiej przyrody, która na wielu pracach prezentowanych tutaj, jak Państwo sami widzą, została przez artystów zauważona. W plenerze uczestniczyli Kalina Ciesielska,
Dziękuję Ci bardzo. JerzyJabczyński, bardzo proszę. I teraz może ja powiem kilka słów, bo plenery dla nas to nie tylko tworzenie, malowanie, obcowanie z przyrodą, ale i ten czas spędzony z Wami, z artystami. Dlatego pragnę Was tutaj bardzo serdecznie zaprosić i pierwszą zaproszę Elżbietę Pyrę. Proszę Cię bardzo, dziękuję, że byłaś z nami. Zapraszam Anię Wąsikiewicz. Proszę. Zapraszam pana Mieczysława.
pan MieczysławJanowski,
Tak, MieczysławJanowski. Wioletkę Osińską zapraszam. Zapraszam Danusię Wypijewską. Zapraszam pana Krzysztofa Walczewskiego. Tak was widzę, tak was wołam. <laughs> Dziękuję. Proszę bardzo. Dziękuję. Kogoś pominęłam? Czy kogoś nie widzę?
tak, Jarosława.
JarosławCzerwińskiego zapraszam. Jarku, dziękuję. Nie ma z nami Adama Zapory, naszego kolegi, muzealnego kolegi, który stworzył razem ze mną pierwszy plener i razem we troje obecnie tworzymy je dalej i mam nadzieję, że te plenery to dopiero początek naszej współpracy, drogi artystycznej, poznawania się, wspólnych wrażeń, wspólnego tworzenia i spędzania tego czasu takiego osobistego, bo to myślę jest też bardzo ważne podczas tych plenerów, dlatego na nie jeździmy. Także zapraszam wszystkich bardzo serdecznie do oglądania i do zwiedzania wystawy, tej twórczej, kolorowej, barwnej wystawy.